Cześć, witajcie, jestem erueurano, to jest Don't Starve Together, jest ze mną Tomek i Gini.
Jestem.
Też jestem. Jak zawsze.
I ja nie, nie wiem, co zrobić jak zwykle, nie wiem, co mam robić, no nie wiem.
Ty nigdy nic nie wiesz.
Ja sobie muszę jedzonko zrobić.
Ja mam wszystko na full i co mam robić, nie wiem.
Znowu.
<laughs>
Ej, mieliśmy gdzieś młotek kiedyś.
No, gdzieś był.
Jest.
Młot, młotek?
Tak, muszę te nasze szkielety rozwalić.
Ej, gdzie są... Gdzie jest złoto?
Ja mam dwadzieścia.
Ej, ukradłeś mi.
<laughs>
Nie wiem, dał mi ktoś plecak.
Aha, no.
Ej, to jest mój plecak!
<laughs> Rzuciłem.
Ja mam pusty plecak, dawaj, dawaj mi go.
Wymieniłeś, wymieniłeś plecak z Tomkiem.
No, przepraszam.
Daj mi ten plecak. Rzuć, wy, wyrzuć ten plecak i ja ci dam twój.
Proszę po...
<laughs>
Wiesz tego.
O. <laughs> O.
Ach.
Bo po co ci złoto?
Dobra, zobaczysz, coś tutaj jest.
No złoto mi potrzebne.
Gdzie ja? A, tu mam ten młotek.
To mam.
Mogę go schować.
To mam.
Ej, ja na razie wyłączę tą maszynę tutaj, kurde. Co mam mrozić.
Która?
O tam tutaj przy krakach, bo już paliwo zeszło.
A... To nic, za niech się działa.
No po co?
Dobra, to...
Jeszcze nie ma lata. Jeszcze mamy osiem
Deszcz
To nic.
dni.
pada.
W razie czego niech będzie.
Aha, jestem mokry. Czemu nikt nie powiedział, że deszcz pada?
Deszcz pada?
Tak, to się sam, sam zorientowałem.
Ej, trzeba jutro iść na jakieś szwendy i jagódek pozbierać, krzaczki wykopać.
Mogę przeczytać tą książeczkę.
No tak, że się robi ciemno. A ja
Książkę
Nic nie
poszłem.
przeczytam.
mówić, e, trzeba jeszcze jedną maszynę zrobić, e, co rzuca lodem.
To się zrobi. Mamy czas.
No, zostało niby osiem dni.
I będziemy robić lody.
To spokojnie. <laughs>
Nie, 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 nic, nic nie mówiłem.
No.
Masz rację.
Nawet jak zbieraj to szybko, bo ja wezmę, odpalę książkę.
Super odcinek, szwendam się w tej we w tej i nie wiem, co mam robić, no super.
No to idzie noc, tak ci powiem.
No jestem w obozie, bo się wróciłem dlatego, no.
Dobra, resztę trawy schowam, trochę z tego zostawię.
O, są te warzywka.
W ogóle tutaj mamy szyszki.
To je zjedz. Tak w epoce lodowcowej.
Hmm.
Szyszunia!
Mm.
Czy ktoś napalił w piecu? Dobra, jest.
Tak? W jakim piecu?
Zaraz zgaśnie.
Ognisko. Masz.
O, pieprzyło gdzieś blisko.
O, piorunochron działa.
Działa.
A jak go dotknę, to mnie porazi?
Spróbuj.
Nie mogę.
Mhm.
E, dobra, ja się muszę przygotować na te szwendy. Mm.
No też się przygotowuję. To się przejdziemy gdzieś.
Ej, nie mam jedzenia.
Ja niby tą parasolkę mam.
To musisz cały czas ją nosić, bo ci chroni przed tym. Gini, co tu szukasz?
Ja nic.
Mamy, mamy dwa kwiatki Glomera?
No, zepsute.
No, bo przecież dwa mieliśmy. Glomery.
Eee, o. Dobra, ja robię sobie ten...
Mhm.
Te szoty. Też Tomek?
Nie, ja mam pełno.
Tomek chcesz szota?
Nie.
Nie?
Co w ogóle jest w Chesterze?
Dobra, jest jeszcze szesnaście zgnilizny jak coś.
Moje.
W ogóle w Chesterze jakiś ten...
Chester jest mój.
Ej, właśnie, oddam to.
Ej, tak a propos mięsa, byśmy potrzebowali trochę.
Dwie sztuki wiszą sobie i się suszą.
Matko, ja suszarnię miałem zrobić, trzeba węgiel i...
No także nie ma. Ej, nie.
Tyle rzeczy mieliśmy zrobić, że...
Słuchajcie, nie ma mięsa.
No.
<laughs>
Czekajcie, ja sobie miałem zrobić łopatę właśnie. Dwie sobie zrobię. I ja ruszam.
Dobra, to ja idę na mięso.
Jest zgnilizna. No to idźcie.
<clears throat>
Mięso, mięso, mięso.
A ty, Gini, idziesz?
Eee, zaraz.
A gdzie były pająki? Przepraszam bardzo.
A dobra, to zostawię.
A tu są pająki.
No gdzież tu je przesadziłeś koło wejścia do...
Idę.
No ja nie pamiętam, to było dawno.
Aha, tu jeszcze jest trup do rozwalenia.
No pełno ich jest.
Jakim cudem tu jest trzy, trzeci poziomowy kokon już?
No dawnośmy tutaj nie łazili przez ten gęsiołosia.
I kto tu wsadził ten... Aha, tego kwiatka. Ała, piorun mnie trafił.
Ja go tam posadziłem.
Mhm.
Piorun mnie trafił, ej no, życia mam pół. Co mam teraz zrobić?
Trudno.
Umrę zaraz.
A!
No to wróćcie do bazy.
Myślę sobie, co to tak tutaj gdzieś siedzi na ziemi, a to nie topesz.
Nie to perek.
A, czy jesteś gdzieś za mną? E.
No koło ciebie. Już teraz uciekłem trochę do przodu.
Dobra, y, widzę... O, gęsiołoś! Trzeba kogoś minąć.
Gęsiołoś. Aj, ale to, to był błąd.
Mm.
Dobra, zostawił mi jeszcze nie topesz cholerny.
I po, po cholery... Oh, nie nauczyłem się.
Tomek, z kim ty się tam bijesz?
Ja się z nikim nie biję, właśnie uciekam.
Ja się biłem i się biję.
Chyba zauważył cię gęsiołoś.
No wiem, że mnie zauważył. Idę właśnie teraz w dół tutaj.
Hmm.
Ja też, bo tutaj chcę tych jagódek poszukać. Tylko tutaj też jeszcze jest ten.
<gasps> Fuck, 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 fuck. Myślałem,
Mm.
O!
że one tu nie przyjdą.
Dobra, biorę ten, mamy złoto.
Czekaj, tutaj drewno zbieram.
Kurde, tak to zamoknę. Mm.
Ja też moknę.
Trudno.
Zostaw Chestera. W pokoju.
Dobra.
Ten gęsiołoś ewentualnie rzeczywiście idzie chyba za mną. Bo jak co jakiś czas mi się jeszcze ekran trzęsie.
Mm.
Matko, ile to jest drewna.
Jakie fiksy u mnie się dzieją, jakieś dziwne.
Dobra, mam tu drugiego gęsiołosia. Nie wiem, czy jest ich więcej jeszcze, czy nie.
Zabijcie, będzie więcej kupę.
No to bij sobie.
Nie.
Ja mam jagódki.
Ja się boję takich rzeczy.
No fajnie, gęsiołoś do mnie chyba idzie. No jaka pinta!
Nie chcę ryzykować.
Spieprzaj stąd, ja cię marmur pozbierać.
No nie, jeszcze end chodzi. Drzewiec cholerny. Wszystko tutaj jest, kurde.
Ej, stoję koło niego i nic nie robi.
O kurde.
Ła!
Dobra, uciekam. To mnie teraz będzie cały czas gonić?
No.
O, o, o.
Nie, stracił się, dobra.
<laughs> Mam trochę tych jagódek. Trzy aż.
Ja mam pełno drewna.
W ogóle zgnilizna jest wszędzie.
No ja właśnie też mam wszędzie zgniliznę i nie mam co z nią robić. Musiałem aż pochodnie wyrzucić, żeby drewno pozbierać, bo tutaj pełno leży.
Hmm. Właśnie też zbieram. Witam.
Co tu się dzieje?
No cześć. Kurde, jeszcze e, złego kwiatka sobie podniosłem.
A.
Dobra, uciekamy.
Ja już tam byłem na dole. Ty, albo mi się zda, bo tych gęsiołości jest więcej niż dwa.
Ja właśnie nie wiem. To jeszcze pozbieram tego.
Tak mi się coś wydaje.
Kurde, nie mam do czego. A, to wyrzucę.
Hmm. To jest jakieś dziwne fikcje mi się dzieje, naprawdę straszne.
Mhm.
Kurde, miałem iść na jagodę, a w końcu zbieram co innego.
No.
Ła! Komar!
Kurde, konik. Pieprzej. Musimy w końcu zacząć tutaj ubijać te potwory, bo nas, kurde, znaczy te zwierzątka, bo nas w końcu zeżrą.
Za dużo słowa kurde, naprawdę.
No.
Kurde. Eee,
Bo nas zeżrą tutaj.
e, Gini, chodź do mnie na tej... Albo nie, idź tam na dół od, do bagien.
Już poszłem. Daleko jestem.
Dobra, w razie czego mogę ognisko zrobić. Kurde, ile tutaj komarów.
No jeszcze, jeszcze jest czas.
Kurde?
<laughs>
Cicho!
<laughs>
No gęsiołość, spieprzaj, co mnie tak
Co za wenda.
Nie!
śledzi?
A mi się skończyła dzida. Nie goją pająki.
No dobrze. I tak.
Smutek.
Już złoto masz chyba przy sobie.
No właśnie chcę zrobić, ale wiesz, no gonią mnie, to jak zrobię?
A no to nie zrobisz. Dobra, idę dalej szukać jakiegoś jedzenia, kurde, bo nie ma nic.
Ja jagódki wykopuję, mam chyba dwa. No dwa, teraz trzy.
Ja mam sześć mięsa już, spokojnie.
To dobrze, bo będzie trzeba zrobić ten. Um. No, suszarnię.
Z glinic nam na pewno nie braknie.
Ja nawet już kilka wyrzuciłem.
Gdzie ten kokon? O, jest, dobra.
Ja sobie muszę coś zjeść, bo zginę zaraz.
Fajnie, że mi sanity spada, jestem daleko od bazy.
To dobrze ci tak.
Gini, dzisiaj jesteś niemiły.
No.
Właśnie.
<laughs>
Wszystkim mówi, dobrze ci tak, dobrze ci tak. No nie. Co to ma być?
No widzisz. No przez ten deszcz cholerny cały czas pada.
Fajnie, znalazłem pełno kokonów trzeciego poziomu.
No to musisz tam...
Czasem tam się nie, zapu- nie zapuszczaj się, Tomek. Nie, nie, nie.
Pełno, pełno krzaczków.
To nie jest dobry pomysł na to. Chyba że chcesz umrzeć.
No tak pewnie zginie.
Gini, masz ten, do lodówki zadziłem ci cztery te zielone grzyby, jak coś.
Ała.
Dobra. A w końcu skończyło padać.
Mm, co tu miałem jeszcze?
A, taka cisza.
No, bo mnie biją, ja uciekam.
Mm, o ile zdążysz.
Ususzę trochę. Ale się pali, wow.
Dobra, wracam.
Gdzie są jakieś kwiatki?
Kurde, mało tych jagódek, tylko cztery są. Wezmę, przeczytam książkę na następny dzień. Bo musicie być w bazie, żeby to pozbierać szybko.
Hmm?
Tak w ogóle, czy ja zdążę dojść do bazy przed rokiem? Chyba jednak nie.
Mandragorę mam.
Dobrze.
I noc idzie, tak.
Wiem, zrobiłem sobie pochodnie.
Jestem w bazie.
Aha, miałem i teraz nie.
Pali się ognisko, jak coś, to tam bezpiecznie
Dobra.
Mhm.
jest tutaj.
Ja właśnie biegnę już do bazy, może zdążę? Nie.
Czego mi sanity spada cały czas?
Bo jest noc?
Ale ogólnie spadało cały czas. A, bo te, byłem mokry, dobra, dobra.
Odpadł deszcz. O.
Zapomniało mi się.
Lecę.
Nie, ja nie chcę Chestera, bo Chester jest do dupy. Znaczy nie, przydatny jest, ale jak się bije z tymi pająkami, to nie za bardzo, bo one gonią go, a on jest strasznie wolny i
Jestem... Mhm. Dobra.
nie mogę uciec.
Ja sobie zrobię coś do żarcia. O.
Ja właśnie zbieram kwiatki cały czas.
Gdzie jest pajęczyna?
Dam tu.
A, jest tutaj. Nie było jej więcej?
Mokre płatki. To jest dorzuć do ogniska.
Ło.
Mm. W ogóle muszę się opróżnić. Mam tyle rzeczy, kurde, niepotrzebnych przy sobie.
Musisz się opróżnić.
Tak.
Mhm. Będzie kupa.
No.
I to nie jest koelefanta.
Nie.
Kupa nie jest zła.
I właśnie z elefanta trzeba popatrzeć. Tam jest.
Mhm. Czy mi się wydaje, czy mam dwa staki dildosów? Tak, a tutaj...
No kto co lubi?
A kto zrobił tutaj ten? Ten... Kurde, jak się nazywa to? Ten do ożywiania, no.
Tam.
Do wskrzeszenia.
Ja zrobiłem serce.
Tomek, Tomek zrobił na zapas. <laughs>
Prawie szłem, szłem spać, więc mówię, to zrobię jeden na zapas.
Mhm.
Tak się mi życie odnowi w namiocie.
I są dwa kokony pająków w skrzynce?
Mhm.
Cholera.
I dobra, biorę jedzonko. Okej.
Mm, dobra, znalazłem drugą sawannę.
Hmm.
O, mamy te warzywka. Idę je zabrać.
Ja wiem, co...
Eee,
Przypomniało mi, co miałem zrobić.
Co?
Ule.
no.
No widzisz.
Urosły te nam, czy ty użyłeś książki?
Nie używałem książki.
A tu leży mięso.
Ej, wszędzie są kokony trzeciego poziomu w ogóle. A tutaj są nawet trzy koło siebie.
To dobrze.
Oj, tam Tomek przeżywasz.
Będzie dużo mięsa.
No to z...
Ja, prze ja przetrwam na pewno.
zapraszamy Eru.
Mhm.
Dobra, koelefanty, pokażcie co tu macie. Jedna kupa i no. Nie, dobra, dwie są.
Jak się robiło szynkę w miodzie?
<clears throat> Szynka i trzy miody.
Szynka i trzy miody? Aha, to dobrze. To będę miał.
Jeśli się nie mylę.
Mm.
Pewnie się mylisz. Znając ciebie.
Pewnie tak.
Hmm.
Tomek, jak daleko jesteś od bazy?
Dobra. No, jestem bardzo daleko, ale już powoli wracam.
No dobrze.
Szynka w miodzie.
<clears throat> Mam nadzieję, że ten gęsiołoś nie jestem.
A, Gini, ty zbierasz, bo miałem właśnie zbierać to.
No właśnie, zbieram już.
Hmm.
O, gul, gul.
Mhm.
Mm, mm, mm.
Pająki się biją. Ała, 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 pająki mi biją, nie!
Zeżar jedno.
A gdzie są... Tomek, ja ci mówiłem, co miałeś zrobić. Miałeś się tam nie zbliżać.
Nie!
Mm.
Cicho!
Nie słuchasz się mnie w ogóle.
Zabiję go i tyle będzie.
Nie, uciekłem.
W poprzednim odcinku robiłem sobie do łapania tych pszczół te siatki. Nie, gdzie one są?
No przecież schowały się do Chestera. Mam siedem życia, super.
<laughs>
To ty pamiętasz, ja nie pamiętam?
Tak, tam są dwie te. No i fajnie, ginę.
Faktycznie. I dwa...
Dwie siatki tam są.
Nie, jak ty zginiesz, to wiesz co? Ja ci zabiję drugi raz.
To jest to, że mam dużo fajnych rzeczy, a jestem bardzo daleko.
No to no.
I ten pająk się nie chce ode mnie odstosunkować.
No, no to...
Jest, odstosunkował się.
Ej, czy jest ten? Czerwone grzyby? Czerwone grzyby. Nie, nie mam, kurde.
Są.
Ale są trzy?
Mhm.
Nie, dwa są.
Dwa. Mm.
Chciałem zabić tego gulgula. I Tomek oczywiście mylił się, bo nie wyszło z trzech tych.
Nie?
Trzech, nie. Nie potrzebowałem dwa na dwa.
No ale chciałem dobrze. A co wyszło?
No to... No w miodzie te kąski, czy tam coś tam, nie wiem. To potrzebuję. Czyli muszę wziąć te Chestera ze sobą i tak.
O, boboki mnie gonią. Mam siedem życia.
Dobra. Chodź, ja wezmę, przeczytam książkę, to zbierzemy trochę więcej tych jagódek. Będzie. Uwaga. Kup.
Ej, niech ktoś zabije tego potwora za mną.
A trzeba było ten. Te dwie trzeba było użyźnić.
No właśnie nie ma tych kup.
Ja mam.
No miałem dwie, trzeba było mówić, ej no.
Miałeś? A to nie widziałem.
Halo, gdzie jest nasza baza? Tam.
No daleko.
Na mapie masz.
Pewnie. Dobra, idę od razu tutaj.
Chyba że nie wiesz, do czego mapa służy.
Ja myślę, że to taka dekoracja. Że mi powiedzą, za dwieście metrów skręć w prawo.
No widzisz.
Tak, tak.
E, dobra, ja tam zaraz
A to już
I tam
przyjdę i ktoś zabije
chyba...
są grzyby.
potwora, żebym mógł się iść położyć spać. Bo mnie gonią dwa...
Dobrze. W ogóle mamy straszny syf w skrzynkach.
No, straszne.
To akurat wiadomo. Teraz mam jedną kupę. Jeszcze idę po jednego grzyba. Teraz dużo, dużo tych...
Na cholerę mi to. I to. Czego dużo?
Tam jest jeszcze jeden. Dużo teraz tych grzybów y, urosło, tych zielonych.
Jasne. Gęsiołość, co mi tu jeszcze wyskoczy?
Po deszczu.
Mm.
Jezu, co ja dzisiaj robię? Ja dzisiaj jestem zamotany w tym odcinku.
<laughs>
No tylko dzisiaj robię ten, jedzenie.
Ej, jestem już blisko.
A to sobie zj-, gdzie to było? To sobie zjem teraz.
No, dobra, mogę skrzy... O, dobra, działa.
<clears throat> My w ogóle mamy namiot?
Nie.
Mhm.
Jak to nie? A przy czym stoisz?
A nie, sorry, jest. Sorry.
Nie wiem, czy zdążę tam się położyć. A ja mam trzydzieści pięć jedzenia, potrzebuję pierwsze coś zjeść.
Ślepy jestem. Mm.
Macie coś?
Naprawdę? Tomek.
Ja nie mam nic.
Gotuje się.
Gonią mnie trzy potwory.
Je, to dawaj, ubiję je.
<laughs>
Nie ma. Ale nie uciekaj.
Tutaj, dobra.
Nie już po nim.
Bramka.
Tomek!
No jestem.
Jest jakieś mięso? Jest jedno.
Where are you? Masz to.
Co tam masz?
Żeby kreci nie zjadł.
Dzięki.
Mm.
Się kładź spać.
Idę właśnie.
To dla mnie.
Jest jeszcze jakieś mięso?
Eee, przecież włożyłem sześć sztuk do tego, nie ma? Ej, faktycznie. Jest mięso. Kto ukradł?
Mm, może Chester ma. Czekaj.
Nie brałem.
Gdzie w Chesterze mięso? Co ty?
Ktoś mięso powiesił na suszarniach.
Nie, nie ma.
A to już wcześniej powiesiłem na początku odcinku.
Już dawno. No.
Odcinka.
Nie wiem.
Tyle mięsa było.
No było.
Ktoś uk- ukradł mięso. A tutaj jest ten strach, tutaj jest twój, twój.
No, pilnował mnie.
Czemu nie mówisz?
Czekał, aż Tomek wyjdzie.
Będziemy mieć więcej dusz. Tam czegoś, nie wiem, jak to się nazywa.
A co, co z nich w ogóle można robić?
Nie wiem, ale będzie więcej.
Są do czegoś potrzebne.
O, mamy już dziesięć.
Tak w ogóle, ile tu trzeba? Na sześć kup trzeba. Żeby zrobić kolejną farmę.
Ja w kolejnym dniu idę na pszczoły. Pomijcie mi, dobra?
Mm.
Mhm.
Drewno. Wezmę sobie. Mięso, mięso.
Mm, ochron.
Nie mam. Ja już nie zdążę iść na mięso.
Dobra, nie będę tyle spać.
Tak, to jest na pewno dobry pomysł.
Patrzę, co tu jeszcze ciekawego można zbudować, ale nic takiego nie ma.
Na pewno dobry pomysł to robię. Tak, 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 tak. Bardzo dobry pomysł. Mhm.
Ej, noc idzie. Ła.
No. Puśćcie mnie.
Co ty tam robisz?
No chciałem wziąć miód, ale mnie pszczoły atakują.
O.
A ja teraz plantuję.
Dlaczego? A, aha, dobra.
<laughs> Mówiłem, że...
Bo ja takie zapy- zapytanie było, dlaczego rozpaliłeś ognisko obok ogniska? No dobra, teraz już wiem.
No.
Bo plantuję.
No już nie musiałeś tego mówić drugi raz, no.
A tak chciałem, żebyś, wiesz, był pewny.
Dobrze.
Ach, mam pytań.
No bo czasami tam trzeba iść w nocy, a nie możemy, więc...
No ale czasem Tomek myśli, że po prostu ja nie kumam, no i on musi to kilka razy powtórzyć, no.
<laughs>
Wiesz, wszyscy wiemy, że nie kumasz, więc...
Mhm.
No, Ero mi stanął prawie kiedy plantuje.
Tylko tam... Tylko Tomek tam się postawił kupę później. Do tego.
Co kupy?
No już żeby to użyźnić.
No wiem.
Znaczy przydadzą się jeszcze do zrobienia farmy też, także aktualnie jest jakaś taka bieda na to. Mamy deficyt.
No bo one mają ból dupy.
Gdzie ja mnie?
Yy, koelefanty.
Znaczy nie wiem, czy jeszcze mają, trzeba by przejść, zobaczyć, czy jeszcze tam...
Gdzie nie chcę?
Ja coś miałem wybudować w ostatnim odcinku i teraz nie pamiętam, co to chciałem.
Dobra.
O, a już wiem chyba.
Co miałeś?
Mm, płaszcz przeciwdeszczowy chciałem sprawdzić.
A ty w końcu użyłeś tej książki, czy jeszcze nie?
No, użyłem już książki.
Użył.
No właśnie widziałem, że pełno patyków.
Nie było ci przy tym.
No. Musie musieliśmy sobie sami poradzić.
Ganiałeś się z pająkami.
Ej, przepraszam, jagódki załatwiałem.
Tu są jagódki jeszcze.
Dobra.
A ja chcę złapać pszczołę.
No mamy ich trochę, dwadzieścia chyba.
No kurde, tylko jedna pszczoła, dwie. A skąd ja wezmę jeszcze dwie?
Dobra, kolejne dwie kupy.
Potrzebne mi są jeszcze dwie pszczoły.
Tak a propos, przydałoby się jakiś lód jeszcze.
Nie ma już.
Ja uciekam. <gasps> Nie ma lodu?
Nie ma już lodu. Chyba że za naszą bazą jeszcze coś widać, ale nie wiem, czy to się aktualizuje ta mapa.
Ale zrobiliśmy pięknie teraz, no cudownie. Po prostu przecież lodu w ogóle nawet nie ma w tym. W lodówce.
No to co? Ale maszyny są najważniejsze. Mam lód, mam lód.
No, tylko nie będziemy mogli się poruszać poza.
Cudnie. A wiecie, że nam, a wiecie, że nam podpali te ule?
Będziemy, trzeba zrobić jakąś czapkę. Nie podpali, bo zrobimy maszyny.
Ule?
Aha, no to fajnie. Znalazłem lód, cicho.
<laughs> Tam z tyłu bazy.
Nie wiem, musisz, około, około, musisz koło uli postawić jedną maszynę jeszcze.
To łącznie jeszcze muszę dwie zrobić, tylko nie wiem, czy mamy tyle przekładni.
Super. Super. Jest chyba tam jeszcze, widziałem, chyba z dziesięć.
A wiem, jeszcze ognisko miałem zrobić. Dobra, już pamiętam wszystko.
To termiczne.
Ja tu mam.
Tak, ja zrobię tam.
No dobrze, to wy ogarnijcie. Ja się będę martwił teraz o mięso.
Spoko. Ja teraz jeszcze idę po kupy do tych wielbłądów, znaczy wielbłądów, jeju.
Żeby coś było do jedzenia. <laughs>
<laughs> Kuźwa.
Tyś wielbłąda widział.
Tak.
<laughs>
<laughs> Na bawoła.
<laughs> Robimy, zrzu- robimy zrzutkę na ten, wejście do cyrku dla Kuby.
No.
Pszczoły. Czy to są te pszczoły, które myślę? Nie, to nie są te, które myślę. Na mapie, mam, na mapie mamy gdzieś...
Dobra, teraz ciekawe, czy mają ból dupy.
Na map, czy na mapie
Ej, nie mają już tak bólu dupy.
No to
Można koło nich łazić.
mamy gdzieś blisko?
zbieraj kupy.
Tu tylko.
A nie, dobra, jednak mają.
Fuck.
A jednak.
Fuck.
Tak, fuck.
No nie, bo wiesz, stoję i patrzę, nie, nie było widać, że ma ból dupy, a po chwili kurde się obrócił tyłkiem do mnie.
<laughs>
I pokazał dupę i czerwona była.
No.
<laughs>
To nawet nie jedna, bo to jest taka gromada ich.
Czy pszczoły mogły się schować, te złe?
Ej, ja nie chcę nic mówić, ale tu ich chyba ze czterdzieści jest, tych kurde bawołów i biją się z tym kwiatkiem, tym takim, co Tomek ty wziąłeś.
To dobrze.
O!
Ale ja, to ja tam nie dawałem kwiatka.
No wiem, ale tu się nowy pojawił.
Aha, no to fajnie.
Mam cztery pszczoły, mogę zrobić ul.
Będzie trzeba coś zacząć robić z tymi bawołami, bo one się kopulują i jest ich coraz więcej.
Mogę zrobić ul.
E, potrzebuję...
Kopulują? Mm, to muszę zobaczyć.
No, jest ich coraz więcej niestety.
Jeszcze nie widziałem, jak kopulują.
<clears throat>
Potrzebuję złoto i kamień.
Tego na... Tego na... Nie ma. Na Discovery tego nie ma.
No nie, nie ma.
Matko, zoofilią poleciało.
Mm.
Eru, jak coś powiesz.
<laughs>
Słuchaj, to ty powiedziałeś z zoofilią, ja takiego <laughs> czegoś nie powiedziałem. I te wszyscy to mieli na myśli, widzisz?
A, uderzył mnie, dziesięć życia mam.
Jak ty jesteś?
Spieprzaj. Spieprzaj, spieprzaj będę.
Eru, złoto mi daj, żeby zrobić tę maszynę.
Nie dam ci przez to, że tak powiedziałeś.
Lód się zaraz roztopi.
Dobra, ja już wracam, kurde. dwanaście tego mam. Kup.
Złoto. Tym kamienia. I potem reszta do zwrotu. Deski ja chcę. Jest potrzebny desek na ul. Będzie food? Tak, food.
Weź tam zrób jakieś tam jedzenie, jak tam jesteś w bazie.
Ja na razie robię co innego, czekaj.
Tomek nie zrobi. Nie ma mięsa.
Okej. Aha. Hmm.
Gdzie mamy te z ula?
Mm.
Mam, mam, plastry mi chodziło.
Tu gdzieś tam były skrzynce.
Mam, mam. Food. Mamy ul kolejny, będziemy mieć.
No, dobra, teraz gdzie były te przekładnie?
Powiem ci, ten leży na pewno w którejś z skrzynek.
Kurde, ja robiłem te tranzystory, a my mieliśmy tutaj gotowe, super.
Ej, tak, bo ja zrobiłem, zostaw mnie.
Trzeba było pytać.
Do czego ci ono?
Do zrobienia etnicznego e, tego ogniska.
Ogniska. Dobra.
Daj mi je, siup. One są.
O.
Dobra.
Czekaj, nam tutaj brakowało jednej maszyny na pewno koło trawy.
Okej.
To sięgało tutaj.
Jejku.
dwadzieścia, trzydzieści siedem, dwanaście.
No nie wiem, czy my to przetrwamy. Lato.
Mówisz?
Aby tylko lato przetrwać, to potem znowu będzie ten.
Dobra, Eru, chodź, powiedz mi, gdzie chcesz tą maszynę, żeby ci ją tutaj postawić.
What the fuck.
Eee, to jest jeszcze potrzebne.
Dlaczego ona gasi to wszystko? O, to...
No bo już jest za ciepło.
A ona podlewa też chyba, mi się wydaje.
Nie podlewa. Ej, potrzebuję ten, lód. dziesięć lodu.
Nie ma.
Za ten z tyłu bazy nie ma?
A nie ma w lodówce, tam było dwadzieścia cztery sztuki.
Tam już byłem.
A!
Jest jedna sztuka. I jest dwadzieścia trzy jeszcze.
No to, to, to dawaj,
No mówiłem, że jest
dwadzieścia
to dajcie mi to.
tam.
cztery są. No chodź tu.
W tej drugiej lodówce po prawej.
No, no, no. Znaczy po lewej i po prawej są, bo w dwóch miejscach. To weź sobie Tomek podejść.
Bo tam jest jedna, jedna sztuka na zepsuciu już.
No, jedna sztuka jest.
Chyba. Boże, po co,
To Eru, stój tam przy tych osach.
Eee,
po co ja tak latam? Po środku postaw.
raz.
Gdzie stoję najlepiej?
E, gdzie? A, tu chyba jest
Dobra.
O tu, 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 tu.
lutek.
Okej, dobra, mamy ten etniczny to.
Tu, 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 tu. Gdzie ty jesteś?
Hmm.
Teraz, teraz będzie ciemno.
No, czekaj, to tam już na dół. No czekaj, już tam idę.
Dobra.
Postaw...
U, rzeczywiście chłodzi mocno.
Tu? Tu?
A do kwiatka mi tego weź, tutaj. Tego, gdzie stoję.
Kwiatka. Po co?
A dziwny dźwięk ma.
Tu, bo nie postawię maszyny. Ona ma zasięg swój.
Ale ja tu, tu gdzie stoję, no.
Co wy tam robicie?
To na, po co będziemy ochraniać króla świni?
Aha, tutaj. No tak.
Idę do was.
Który kwiatek? Ten tutaj, ten, ten fioletowy?
Ten, no tam gdzie stoisz, no ten i trochę niżej.
Który niżej?
Tak w ogóle to ten.
Ten?
Ten koło mnie.
Tomek, ta maszyna jest fajna, bo ona zamraża te y, krety.
No.
Stawiaj.
Czekaj. Gini, nie odsuń się, zaraz nas noc zajdzie.
Już. Już się odsunąłem.
Dobra, i teraz Eru, patrz. Y, powyżej tych uli, tego, tutaj taki sobie oblicz okrąg.
Tylko...
I tu, to wyżej już nie dawaj uli, tylko tutaj w środku gdzieś.
Ale ja tu mogę dać ulu na przykład, o tu?
Tak, na moim odcinku będziesz sobie mógł zobaczyć, jaki to ma zasięg.
A...
No jeszcze jeden będzie, no. Tutaj. Albo dam tutaj ul, o gdzie teraz stoję, tutaj.
Dobra, a ten, a ten ul nie przymrozi pszczół?
A drugi tu, kolejny, jakby co.
Tak swoją drogą?
Nie.
No zobaczymy, raczej nie chyba.
Nie. Radźcie do bazy, bo...
No wiem, że chyba na pewno kwiatki się palą, jak, jak jest za, za ciepło. Tak samo ule. <gasps> Jest!
Napalcie w moim ognisku. Pełnia jest.
Mam pochodnie, mam pochodnie.
Nie, nie, nie pal, nie pal, nie pal. Nie pal, bo jest
Pełnia.
Aha, dobra.
pełnia. Mam glomera.
Też fakt.
Dobra, ja szybko trawę to jeszcze zbieram.
Do glomera do skrzynki.
W ogóle jakiś dziwny dźwięk ma ten, ta etniczna, ta.
Trzeba...
I postarajcie się, żeby glomer nie zginął.
Tak, jak się pali.
Trzeci raz.
Mm.
Okej. Okay. Trzeba na bieżąco zbierać te trawy i patyki, bo potem będzie niedosyt w lato.
Mięsa nie ma. O, jest mięso, dobra, ususzyło się.
Ale to usłyszone to.
Na wieszaku trzeba trzymać jak najdłużej, bo jak póki wisi, to tam się to nie psuje przynajmniej.
No.
Tak.
Tylko że już nie ma w ogóle, także jest potrzebne do gotowania.
No, do, no wiem, tylko mówię, że będzie nocna, dlatego chcę zrobić więcej suszarni jeszcze.
Wiecie co, może kończymy, ktoś chyba do mnie idzie.
No, też mi się tak zdaje, bo już trzydziesta pierwsza minuta, także.
Yy...
No, kończmy już teraz, w tym momencie, dobra?
No dobra, no to żegnaj się, Kuba.
No okej. Ja mam się zaczynać, no to więc...
Ja, bo się witałem,
Aha, no dobra.
No to dobra.
więc dziękujemy bardzo za uwagę. Wszystkie linki, które potrzebujecie, są w opisie film. W, w każdym filmie jest osobna, dobra, <laughs> wszystko jedno, co ja gadam. Wiecie, no, wiecie o co chodzi, dobra.
Filmy do naszych kanałów są pod filmikiem w opisie.
Trzymajcie się, pa pa.
No.
Trzymajcie się, cześć!
Hej, pa.